A co to jest życie?
Tego nie można zdefiniować. Życie to najprostsze doznania, zmęczenie ciała, deszcz, spiekota, żal, tęsknota, starość i młodość, ból i radość, miłość i nienawiść. To wszystko daje się czasem wyśpiewać, wytańczyć, wysłowić w krótkim, poetyckim słowie. Kultura ludowa jest bezpośrednim wyrazem życia. Uczy patrzeć na życie i mądrze z niego korzystać. Podziel się Tischnerem.